Daj.
Właśnie.
Daj.
Rzuć, rzuć, tutaj rzuć. Dobra. Odstaw broń. Niech ona nie trzyma jej, bo męczysz ręce. Odpocznij chwileczkę. Koncentruj się. No nie tak, nogi. Nie, o tak. <laughs> Pamiętaj o tym. Dobrze. I już broń do ramienia. Przyciągnąć, ustawić się mocno.
Daj. Prawo.
Tak, ale tak byłeś wygięty. Już było, postawa była. Odstaw broń na chwileczkę. Tak, włóż. Tak. Odstaw broń. Tak. I włóż to. Nabój włóż. Dobrze. Niech chwileczkę odpocznij. I pamiętaj o postawie, że te plecy nie mogą brzuch do przodu. Tylko plecy. No. Nogi dobrze. Troszeczkę prawa stopa. Bardziej skierowana w lewo. Tak. Troszeczkę dobrze, tak. I proszę. Powtórzamy. Przyciągnąć. O.
Daj.
Widzisz, parę drobnych rzeczy. Stań. Jedziemy. Ustawić się. Nogi i palce. Tak.
Nie.
Odłożyłam broń. Dobrze, widzisz. Był jeszcze moment lekki zmęczenia. Nogi. Ustawić się.
Daj. Prawo.
Po prawej stronie.
Daj.
Zawsze ułatwiajmy sobie sprawę, a nie... Tak, dobrze. I proszę. O.
Daj.
Dobrze, mierzyłeś go trochę długo, ale <laughs> dobrze. Tak. Dobrze. Broń.
Daj. Lewo.
No nie, nie, nie róbmy tego tak szybko. Potrzeba chwili koncentracji, jak staniesz. Nie od razu, że rzucasz broń do ramienia i strzelasz. Stanąć, przyciągnąć broń, połóż tą broń dobrze na ramieniu, oprzyj ją o kolbę i dopiero wtedy komenda. Nie za szybko. Głowa do przodu. Tak, wyprostuj się.
Daj. Lewo.
Już, nie, nie.
Prawo.